Witam serdecznie w tym okresie przedświątecznym. Dzisiejszym moim i Państwa gościem jest trener Arki Wojciech Łobodziński. Witam panie, panie trenerze.
Dzień dobry.
Panie trenerze, kiedy parę tygodni temu rozmawialiśmy, wspominał pan, że będzie pan zadowolony z tego, że Arka będzie w szóstce, ewentualnie w tej górnej części. Jesteście ponad, ponad to, jesteście w tej chwili na pierwszym miejscu. Czy to jest dla pana zaskoczenie, satysfakcja? Jak to wygląda u pana?
Czy zaskoczenie może wielkie nie, ale na pewno liczyliśmy na to, że, że będziemy w tej pierwszej szóstce. Oczywiście ta seria sprawiła to, że, że jesteśmy tak wysoko, ale tak naprawdę to jest dopiero półmetek i, i to, co się wydarzy w dalszej części sezonu, będzie miało kluczowe znaczenie, szczególnie ta, ta pierwsza połowa po, po wznowieniu rozgrywek.
Mimo, czy mimo tego nieudanego, nie do końca udanego początku sezonu, był pan pełen wiary, że po prostu wróci wszystko na dobre tory?
Zdecydowanie. Często o tym powtarzałem i, i wierzyłem w ten zespół. Potrzebowaliśmy trochę czasu poznać się, potrzebowaliśmy znaleźć optymalne ustawienie, wyleczyć piłkarzy, przygotować ich. Byłem przekonany, że, że to zaskoczy.
Panie trenerze, czy takim prezentem świątecznym było zwycięstwo nad Lechią?
No jeszcze jeden prezencik by się przydał z Łęczną.
E, panie trenerze, jak będzie wyglądał okres zimowy? Czy ma pan już usystematyzowane plany?
Tak, plan jest przygotowany, włącznie ze zgrupowaniem. Każdy dzień no, dokładnie jest zaplanowany, jeżeli chodzi o badania motoryczne, o każdy trening. Łącznie z posiłkami, wszystko już mamy dopięte na ostatni guzik. Oczywiście sprawy techniczne jeszcze pozostawiam w gestii klubu, ale, ale mój plan został przedstawiony tutaj przełożonym.
Czy wyjazdem jest Turcja?
No będziemy chcieli, będziemy chcieli, na ten temat jeszcze rozmawiamy. Oczywiście wstępny plan jest taki, żeby pojechać na zgrupowanie zagraniczne.
Panie trenerze, wracając do tego pytania, o które było także na konferencji. Potrzebuje pan dwóch, trzech wzmocnień, aby uzupełnić ławkę rezerwowych, aby dalej móc walczyć o pierwsze, drugie miejsce w pierwszej lidze.
Czy niekoniecznie ławki rezerwowych. My szukamy piłkarzy do rywalizacji do pierwszego składu, więc żeby podnieść poziom drużyny, trzeba piłkarzy o określonej jakości, a żeby oni byli o określonej jakości, muszą naciskać tych z pierwszego składu, więc szukamy piłkarzy do pierwszej jedenastki.
Panie trenerze, jesteśmy w tym okresie przedświątecznym, wyjętym niczym z baśni Andersena. Pochodzi pan z Bydgoszczy, panie trenerze. Jak pan spędzi tegoroczne święta? Będzie pan przygotowywał coś, czy nie będzie na to czas?
Nie wiem, nie wiem. Na razie jeszcze nie wiem. Żona mnie męczy jak zwykle co roku, żeby wyjechać gdzieś za granicę, trochę, trochę wygrzać kości, więc u mnie tradycyjne święta raczej od kilku lat nie obowiązują.
Tak do końca jeszcze nie wiem, być może, być może tak się stanie.
Czyli nie będzie pan przygotowywał tak zwanego karpia smażonego czy karpia w galarecie?
Nienawidzę karpia, więc raczej nie.
A, panie trenerze, a, jak wy, a jakie są pana ulubione filmy świąteczne? Bo to każdy jednak lubi przed ten telewizor zobaczyć. Lubi...
O, już bardzo dawno od dziecka nie oglądałem, także wszyscy kiedyś Kevina oglądali, ja raczej tego nie. Pamiętam, że u mnie z świątecznych filmów to, to, to Szklana Pułapka z Bruce'em Willisem wszyscy oglądali, więc to tylko to mi się kojarzy.
A jakie jest pana ulubione danie świąteczne?
Yy, yy, ryba, ale nie karp, ryba po grecku.
Skoro nie karp. I to jest pana, pana ulubione.
Tak, tak.
Dobrze, panie trenerze, w związku z tym życzę zdrowych, spokojnych świąt, wszystkiego do, najlepszego. O to, żebyście walczyli tak jak do tej pory i awans był, na pewno będzie na przyszły sezon.
Dziękuję.
Wszystkiego najlepszego, panie trenerze.
Dziękuję.
Dziękuję ślicznie.